Gość Studia Bałtyk.
Senator Platformy Obywatelskiej Piotr Zientarski, przewodniczący Senackiej Komisji Ustawodawczej, jednocześnie członek Krajowej Rady Sądownictwa. Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry, dzień dobry, piękny dzień.
Szykuje nam się duża nowelizacja kodeksu karnego, chociaż tylko Klub Prawa i Sprawiedliwości jest przeciwny, bo mówi o kompleksowej nowelizacji. Natomiast czy te proponowane przez rząd zmiany idą we właściwym kierunku, że prawo, które teraz mówi minister Biernacki, ten system jest niewydolny, wobec tego po tych zmianach będzie wydolny? Skrócą się kolejki czekających do odsiadki tak zwanej?
Na pewno tak. Projekt zakłada przede wszystkim zwiększenie skuteczności oraz nieuchronność kary. A dotychczasowa praktyka orzecznicza sądów powoduje to, że wyroki są skazujące w sześćdziesięciu procentach dotyczą warunkowego y, zawieszenia kary, pozbawienia wolności. I są to kary w odczuciu społecznym no, o niskim stopniu społecznej dolegliwości, czyli tak jakby y, sprawca czuł się bezkarnie, a także wywołują właśnie u samych skazanych potrzebę, brak jakby potrzeby przestrzegania porządku prawnego na przyszłość. A więc przede wszystkim proponuje się zwiększenie możliwości orzekania kar ograniczenia wolności, czyli tych kar wykonawczych.
To są te tak zwane kary wolnościowe,
To są kary wolnościowe, to jest dozorowana praca na cele społeczne oraz potrącanie lub potrącanie z wynagrodzenia. A wielką nowością będzie wprowadzenie kar mieszanych. Co to oznacza? Że jednocześnie będzie można orzec krótkoterminową karę pozbawienia wolności i jednocześnie po jej odbyciu karę ograniczenia wolności. Będzie można zamienić, za, nie zarządzać, tak jak to do tej pory jest. Jeśli nie wykona skazany określonego warunku, to natychmiast około ponad pięćdziesiąt procent kar zawieszonych jest zarządzanych. A teraz nie trzeba będzie zarządzić automatycznie yy, wykonania kary pozbawienia wolności, tylko będzie można dać inną karę wolnościową, która okaże się skuteczna. Poza tym skończy się z tym tak zwanym eksperymentem, przynajmniej w, w rozumieniu ustawowym, jeśli chodzi o dozór elektroniczny. Będzie to e, kodeksowa już, już kara. Okazuje się, że dozór elektroniczny się sprawdził. Nie tylko jako dolegliwość, ale także jako środek probacji, czyli na przykład e, przy zakazie, przy zakazie zbliżania się do ofiary.
ale też nie jest powszechnie stosowana.
To jest bardzo skuteczny środek.
Panie senatorze, ale pomówmy o tej karze w zawieszeniu, tak zwane popularne
Także podwyższamy górną granicę kary pozbawienia wolności, czyli większa elastyczność rozstrzygania, nie do piętnastu lat, a będzie można do dwudziestu lat orzekać kary pozbawienia wolności.
w Senecie jeszcze przestępstwa. Panie senatorze, dlaczego teraz sądy tak często orzekają właśnie kary w zawieszeniu?
Tak.
Bo ta nowa propozycja, że kara w zawieszeniu na rok i raz. A dlaczego teraz tak często jest stosowana?
No właśnie. Yy, kodeks przyjmie zasadę tak zwanej jednej szansy, czyli że raz można zawiesić i koniec, raz, raz dać szansę.
Bo teraz jest zawieszana, potem znowu, potem odwieszana, za którymś razem.
No tak. No tak, tylko że była sytuacja taka, że była Zawieszana ponownie, ale jeśli było przestępstwo popełnione podobne, czyli z tego samego rozdziału kodeksu karnego, to automatycznie trzeba było zarządzić wykonanie kary. Teraz nawet y, Trybunał uznał, że takie automatyczne zarządzanie wykonania kary tej pierwszej, w sytuacji, kiedy są szczególne okoliczności, bardzo często to jest bardzo duży dystans czasowy, y, czasowy, zupełnie nowe okoliczności rodzinne i tak dalej, i sąd widzi, że no, drobiazg popełnił drugi i chce zawiesić i zawiesza, to automatycznie musi zarządzić wykonanie kary. Tak było na przykład u Agatowskiego przecież, powiedzmy.
Pierwsze.
Automat kompletny, yy, no a sąd nie może być bezdusznym automatem. Prawo, proszę Państwa, naprawdę nie jest bezduszne. Bez, bezduszni są stosujący prawo, yy, są często słabymi prawnikami, są osobami, które są pozbawione empatii. Prawo ma takie instrumenty, że można je zastosować w sposób racjonalny. Nie można się zasłaniać bezdusznością prawa.
Wracam do pytania, skąd to powszechne wydawanie wyroków w zawieszeniu?
No właśnie, dlatego, że mały katalog, nie było możliwości tej, tej, tego mieszania. No. I, i, i stąd, stąd wydaje się, że ta... Ale jeszcze raz mówię, tu nawet nie chodzi o ilość kar w zawieszeniu, tylko o problem taki, że w ponad pięćdziesięciu procentach te kary były zarządzane. Czyli tak czy inaczej musieli odsiadywać karę, bo nie wykonali określonego obowiązku. A teraz będzie można, nie trzeba będzie zarządzić, tylko będzie można zastosować karę finansową, karę ograniczenia wolności. To jest współczesny pręgierz, można powiedzieć. Pod pręgierzem opinii y, społecznej dany człowiek ubrany, y, prawda, w odblaskową kurteczkę sprząta, prawda, miasto, tak, na, y, na oczach, na oczach społeczeństwa.
Ale teraz też jest taka możliwość i też takie możliwości nie są często wykorzystywane, że właśnie skazani, osadzeni, różnie bywa.
A to różnie bywa, proszę Państwa, róż, różnie, różnie, różnie bywa, bo nawet są, ja nie chcę tutaj, a nawet w, na, na naszym okręgu, ja mówię okręgu w sensie oddziaływania naszej rozgłośni, różnice są zdecydowane między na przykład Słupskiem a Koszalinem.
No może tutaj w tym okręgu jest inaczej.
Także,
No właśnie, że niektórzy skazani mogą iść do, do pracy.
ale to jest kwestia, to jest kwestia właśnie współpracy przy wykonaniu kary.
A jak ma wyglądać resocjalizacja? Hasło klucz, słowo klucz?
Resocjalizacja jest prowadzona, bo ja wiem, jest prowadzona w zakładach karnych i mam wiele przykładów, że ta resocjalizacja jest skuteczna, ale powiedzmy sobie szczerze, nie głównym celem kary jest resocjalizacja. Celem głównym kary jest dolegliwość. Dolegliwość i izolacja naj, w najcięższych przestępstwach. W celu prewencyjnym, w celu zabezpieczenia społeczeństwa przed no, bandyctwem po prostu, bandytami,
Panie senatorze, wszystkie kluby parlamentarne oprócz Prawa i Sprawiedliwości opowiedziały się za dalszymi pracami w kwestii nowelizacji, ale PiS chce kompleksowej jakby reformy prawa i nie tylko prawa karnego, ale kodeksu karno-wykonawczego i tak dalej, i tak dalej.
bandytyzmem. Tak. Ja już trochę jestem w parlamencie. Wiem, jak wyglądają te kompleksowe nowelizacje. Gdybyśmy nie robili krok po kroku, gdybyśmy rzeczywiście tylko chcieli czekać na wielkie nowelizacje, to byśmy się w ogóle nie doczekali. W związku z tym naprawdę, oczywiście z punktu widzenia teorii prawodawstwa, to można tak, tak mówić, że najlepiej jest tworzyć nową, nową kodyfikację. Tylko że ona wymaga tyle, tyle czasu, że właściwie, że właściwie no, no proszę bardzo, kodeks cywilny jest od sześćdziesiątego czwartego roku, tak? O, obowiązujący.
I kolejnych kilkadziesiąt lat na zmiany trzeba było czekać.
No, tak.
Ale przeciwna też jest komisja kodyfikacyjna.
Komisja kodyfikacyjna bardzo często teoretyzuje, mam na to dowody, bo na przykład przeciw komisji kodyfikacyjnej prowadzę w tej chwili, jest po pierwszym czytaniu w Sejmie, inicjatywę dotyczącą zmiany kodeksu postępowania karnego. Też wielka rewolucja, przecież słyszymy, ona ma wejść w lipcu dwa tysiące piętnastego roku. Zmiana zupełnie procesu na proces realnie kontradyktoryjny, to znaczy walczą strony, sędzia niemy, przysłuchuje się tylko, wyłączony z jakiejkolwiek inicjatywy dowodowej, nawet nie słucha, tylko, tylko strony.
I to strony, strony mają za zadanie udowodnić.
Ja zauważyłem jedną rzecz i to prowadzę, że przy tej bierności nie ma, nie zauważono nierówności stron. Mianowicie adwokat nie ma możliwości uzyskania dowodu, na przykład w postaci uchylenia tajemnicy bankowej, bądź też y, y, informacji, która nie jest objęta y, informacją publiczną, czyli na przykład bilingi, i jak może równie walczyć. I taką, i taki instrument y, wprowadzam teraz. Czyli, a komisja kodyfikacyjna pracowała dwa lata nad tym i nie zauważyła tego.
Wobec tego,
Także myślę, że, że tutaj praktycy, Komisja kodyfikacyjna głównie składa się niestety z teoretyków bądź z sędziów Sądu Najwyższego, którzy tylko poszli, że tak powiem, z profesury do, do Sądu Najwyższego.
ale nie obawia się pan, panie senatorze, bo i takie głosy są też, że, że ludzie zamiast przestępcy, ogólnie mówiąc, przestępcy zamiast do więzień będą teraz na wolności, bo prawo będzie dla nich za łaskawe.
Ja mam doświadczenie na dole. Ale proszę Państwa, no właśnie, a, a jak jest w tej chwili, że yy, oczekują, że są przepełnione cele, że mamy najwięcej kar pozbawienia wolności w Europie, prawda? A przestępczość spadła. Proszę zobaczyć, przestępczość spadła w sposób bardzo istotny.
Czyli coś jest nie tak z orzekaniem. I, i dlatego też no, musi być właśnie, e, tak jak powiedziałem, prawo praktyczne, prawo bardziej elastyczne, dające sędziemu większą możliwość dostosowania określonych środków do jego sytuacji,
Wobec tego, czy te zmiany, które być może za jakiś czas nastąpią, spowodują, że nie będzie takich sytuacji, że nie będzie przypadków Radosława Agatowskiego, że nie będzie przypadku Elvisa z koszańskiego aresztu i taki przypadek jak szef Koszańskiej Służby Więziennej winny, ale nie
żeby były właśnie skuteczne. Tak. A proszę Państwa, ja
skazany.
jestem przy, przy, chcę uświadomić Państwu i wszystkim, że na szczęście sądownictwo jest dwuinstancyjne i na rozstrzygnięciu pierwszej instancji nie można mówić, że, że sądownictwo jest złe. Po to stworzono dwuinstancyjny system, żeby oceniać wyrok przez pryzmat zakończenia postępowania. Postępowanie nie zostało zakończone. To, co ja, ja wiem, oczywiście apelacja, apelacja jest.
Mówimy o sprawie pułkownika Krzysztofa Olkowicza, ale wcześniejsze te sprawy Radosław Agatowski, Elvis za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć batonik.
W sprawie pułkownika oczywiście, no wypowiedziała się. Wy, wy,
No panie senatorze, czy takie sytuacje zakłada pan, że po tych zmianach,
a tam była inna sytuacja, tam była sytuacja pewnego błędu, jeśli chodzi o kwestię wykonania kary, ale, ale właśnie tam nie było tej możliwości, czyli był ten automatyzm.
no więc właśnie gdzieś coś nie tak.
Tak czy inaczej kara byłaby zarządzona, ta wcześniej zawieszona, niestety, dlatego że sąd tu był związany, tu akurat będę, będę bronił sądu w sprawie Agatowskiego, dlatego że Agatowski odpowiadał w granicach ograniczonej poczytalności i sąd dawał mu właśnie warunkowe zawieszenie ponownie, ale niestety musiał zarządzać, tylko że zarządzał to w sposób nieprawidłowy, nie wyznaczał obrońcy. Ale nawet gdyby był ten obrońca, to powiedzmy sobie szczerze, to efekt byłby ten sam, dlatego że tutaj automat był, był, był stosowany i tu, tu była tylko kwestia ewentualnie odroczenia, ułaskawienia, uruchomienia tych nadzwyczajnych środków, a yy, środków takich, które by doprowadziły, natomiast nie, nie, niezwyczajnych, nie tych normalnych, zwykłych środków odwoławczych.
Ostatnie pytanie, panie senatorze. Kiedy, jeśli już ruszyła ta machina sejmowa, mówimy o nowelizacji kodeksu, kiedy możemy spodziewać się finału? Biorąc pod uwagę takie, a nie inne nastawienia poszczególnych klubów.
Jeśli chodzi o kodeks karny, nie, ja myślę, że to już, że to szybko pójdzie, że myślę, że najdalej do, do jesieni no, powinny być prace, prace ukończone.
Tak. Mhm. Dziękuję bardzo. Senator Platformy Obywatelskiej Piotr Zientarski, przewodniczący Senackiej Komisji Ustawodawczej i członek Krajowej Rady Sądownictwa, był gościem Studia Bałtyk.
Dziękuję bardzo.
Gość Studia Bałtyk.